Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, no i powitam was po raz kolejny tym samym zdjęciem co ostatnio, z tym, że teraz mamy taką małą różnicę, że już wiadomo, kto to będzie i to oficjalnie. Także co to za Pokémon? Ten Pokémon to Joanna d'Arc, także jednak dużo osób miało rację, były właśnie domysły, że będzie to Joanna d'Arc i tak też się stanie. Postać już oficjalnie pojawiła się zresztą na serwerach testowych. Ostatnio sporo osób pisało mi na privie, że to na pewno nie będzie Joanna d'Arc, że to będzie jakaś postać z anime. Jednak nie. Z jednej strony szkoda, że przestali robić kolaboracje, na przykład z innymi anime i tak dalej, bo to też zmniejsza szanse na pojawienie się chociażby Geralta czy Ciri, skoro idą w innym kierunku. Z drugiej strony fajnie, bo przypominam, że te postacie nie są limitowane, jak na przykład Ainz Ooal Gown czy Albedo. Te postacie zazwyczaj pojawiają się później w sklepie, więc każdy nowy gracz będzie mógł później sobie te postacie zdobyć, nawet po roku czy dwóch latach gry, nie ma problemu. Także minus jest taki, że pewnie nie zobaczymy wielu postaci, które chcielibyśmy bardzo zobaczyć, ale plus jest taki, że wszystkie postacie, które ostatnio wychodzą, są normalnie do zdobycia ze sklepów. Także nowa postać oficjalnie to Joanna d'Arc, pojawiła się już zresztą na serwerach testowych. Myślę, że jutro pojawi się film z prezentacji nowej postaci, czyli pokażemy animacje, efekty, opis umiejętności. Nic nie jest przetłumaczone, więc muszę się troszkę przygotować, ale to już jest potwierdzone oficjalnie, no bo postać pojawiła się na serwerach testowych. Także jeżeli macie ochotę, to możecie w komentarzach wypowiedzieć się, co o tym sądzicie, czy idą w dobrą stronę, czy raczej powinni iść w stronę kolaboracji z innymi anime, czy też jakimiś różnymi wiedźminami i tak dalej, i tak dalej. Według mnie, no mimo wszystko dla graczy to jest lepsze rozwiązanie, zwłaszcza biorąc pod uwagę nowych graczy, no bo nowi gracze takiego Ainza już dla siebie nie zdobędą, takiego własnego, prywatnego Ainza, owszem, mogą go wypożyczyć, ale to nie będzie taki stuprocentowy Ainz, jakiego my posiadamy. Także, no, biorąc pod uwagę, że nowi gracze nadal zaczynają przygodę z A F K Areną, no to ta droga jest chyba właściwa. No i przede wszystkim postacie nie pojawiają się tak często, te międzywymiarowe, tylko dosyć spory okres czasu je dzieli. Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego króciutkiego filmiku po raz kolejny. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.